To jest 15. edycja Międzynarodowego Zlotu Pojazdów Pożarniczych. Jest to impreza dla wszystkich, od najmłodszych do najstarszych. Wozy strażackie są małe, duże, stare, nowe, czego dusza zapragnie. Wszystko w jednym miejscu. Wozów przyjechało ponad 300. 265 było zapisanych, ale dużo wozów dojechało, które się nie zdążyły zapisać, ale dojechały do nas, bo chciały być razem z nami. A takim jakby dla nas, dla organizatorów, to mamy nowy wóz zbudowany przez nas samych dla dziecięcej drużyny pożarniczej. To jest drużyna zawiązana w zeszłym roku i postanowiliśmy na zlot właśnie zbudować im nowy samochód. I to my jako organizatorzy, strażacy, samiśmy zbudowali ten samochód od podstaw.
Jesteśmy pierwszy raz, no stare, piękne samochody, klasyki, wozy pożarnicze. Też mamy stara takiego nie za nowego, dlatego wybraliśmy się. No i dużo też nowych straży, gdzie można czerpać jakieś nowości, informacje, no i tak dalej. No.
Przyjechaliśmy dzisiaj naszym zabytkowym żukiem z naszej jednostki. Dla nas jest to tak ważne, nasz żuk niestety po drodze w tym roku odmówił nam posłuszeństwa, ale stwierdziliśmy, że to jest tak ważne, żeby integrować się z innymi jednostkami, żeby budować tą rodzinę strażacką, że zadzwoniliśmy szybko po lawetę, pożyczyliśmy lawetę, wzięliśmy żuka na lawetę, przyjechaliśmy tutaj, udało nam się jeszcze chwilę w tym korowodzie pojechać. No ale dla nas to jest takie, no zepsuł się, co z tego, działamy dalej po prostu tak jak straż powinna działać. To nie zadziałało, to działamy coś innego. Musi być akcja, jest akcja, jest reakcja, tak? Także...
Tak jest.
A co jest fajnego na tym zlocie? Co was tutaj ciągnie?
Patryk, co ci się podoba?
Co mi się tutaj podoba?
Tak.
Ta integracja, że tyle ludzi tutaj jest, jest to po prostu coś fajnego.
Prawda? Dokładnie.
Tak. Mi się to bardzo podoba, tak.
To jest niesamowite. To jest
Teraz jesteśmy dokładnie 24 metry nad ziemią.
Mhm. I jak wygląda świat z pozycji strażaka wiele metrów nad ziemią?
Wszystko zależy od sytuacji. No ale tak jak widać, dookoła widoki są przepiękne, pogoda dopisuje.
Mhm.
Dzisiaj obyśmy w takich warunkach się mogli spotykać, a nie przy działaniach.
Mhm. A dzisiaj jest taka też rekordowa edycja. Wozów przyjechało bardzo dużo. Czy jest tu coś z takich ciekawych? Coś już tu widzieliście z takich ciekawych wozów?
No, oj, oczywiście, jest tu dużo historycznych wozów. No mamy przekrój, można powiedzieć, od lat 60., od lat 50., no praktycznie do najnowszych 2024 rok produkcji, także można podziwiać naprawdę bardzo dużo samochodów różnych grup, różnych specjalizacji. No i co roku, co roku wygląda to bardziej imponująco. Teraz to, co widać za nami z 24 metrów, za chwilę wyjedziemy na 37, to myślę, że jeszcze lepiej będzie to wszystko wyglądać.
Mhm. A co fajnego jest dla was strażaków w takim zlocie? Co was tu ciągnie?
No to, że możemy się spotkać wszyscy, wymienić doświadczeniami, a to jest najważniejsze.
Taka integracja jest ważna.
No oczywiście, oprócz tego stresu przy działaniach, no to takie miejsca pozwalają rozładować ten stres każdemu z tych ludzi, którzy tutaj przybyli. No i to jest najważniejsze w tym wszystkim, być razem, spotykać się, rozmawiać, wymieniać doświadczeniami.
A to, że nie wiem, podchodzą też zainteresowani, oglądają wozy, czy to też dla was jest fajne, że się ludzie tym interesują, waszą pracą?
Ano pewnie, bo jak rzucimy okiem na tych wszystkich młodych ludzi, którzy tutaj się kręcą, to potencjalnie do nas, do Ochotniczej Straży Pożarnej jest, no, to są kolejne osoby. To jest taki młody narybek, który w pewnym momencie zasili nasze szeregi.
Mam na imię Jakub. Jestem w młodzieżowej drużynie pożarniczej w Knurowie. Interesuję się strażami pożarnymi. Jeżeli słyszę, że gdzieś jedzie, to zawsze za nimi biegam i tak dalej.
Mhm.
Najbardziej na zlocie mi się właśnie podobał korowód. Jak samochody jeździły po kolei. No, było głośno, więc było fajnie. Zawsze lubiłem pomagać i zawsze pomagałem.
Mhm. A w przyszłości planujesz zostać strażakiem?
Oczywiście. No, mam zamiar najpierw pójść do Ochotniczej Straży Pożarnej, następnie przejść odpowiednie szkolenia, szkoły pozdawać odpowiednie i pójść do Państwowej Straży Pożarnej.
Mhm.
Dziecięca drużyna powstała w 2012 roku. W wieku dzieci są od 5 do 10 lat. Mogę też powiedzieć, że warto zaczynać z dziecięcymi drużynami pożarniczymi ogólnie w Polsce, bo mamy ich w tym momencie 998 drużyn, ponad 15 tysięcy dzieci. Mogę się jeszcze też pochwalić, że są również Osoby, które zaczynając mając 6 lat, dziś wyjeżdżają do akcji. Uczymy ich poprzez zabawę, jak zachować się w danej sytuacji, jak wezwać pomoc, jak tej pomocy w miarę możliwości jako dzieci mają udzielić. A to jest bardzo ważne. Poprzez pierwszą pomoc, poprzez zachowanie, bo niekiedy my dorośli tracimy głowę, jak się coś stanie. Nawet przykład z nie tak dawna, bo bodajże z 3 tygodni, dziewięciolatek Antek z mojej drużyny, z naszej drużyny, wezwał pomoc do mamy, która straciła przytomność. I w tym momencie uratował mamie życie.
Strażakiem się przede wszystkim jest, a nie bywa. Więc sam twój, tak jakby takie poczucie odpowiedzialności za innych ludzi tutaj przede wszystkim musi być odczuwalne. I przede wszystkim głowa, która nad tym wszystkim myśli, musimy do wszystkiego podchodzić indywidualnie. To jest to, co się najbardziej kocha. Przyjeżdżasz na akcję, nie wiem, słyszysz dźwięk syreny i nie wiesz, do czego jedziesz, co się stanie, nie wiesz, czy może nie wrócisz nawet z tego działania, ale jedziesz, bo wiesz, że komuś może dziać się teraz krzywda i bez zastanowienia wskakujesz do samochodu, jedziesz do straży, ubierasz swój nomex i głowę odcinasz totalnie od codziennego życia, liczy się tylko to, żeby komuś pomóc i to jest piękne i wracasz z tego zdarzenia i myślisz, pomogłem.
Ale biegniesz.